One Life, czyli pięćdziesięciu twórców na jednym świecie, ale każdy z nich ma tylko jedno życie, co oznacza, że jak ktoś zginie, to zostaje zbanowany. Lecz był mały haczyk z tymi życiami, ponieważ na samym początku przez dwadzieścia cztery godziny mogliśmy ginąć ile chcemy, a potem jak zginiemy, mamy ostateczne życie. Żeby się dowiedzieć, kto wygrał, oglądaj do końca. Na samym początku udałem się do pobliskiej wioski, która znajdowała się za tą górą, żeby zebrać trochę drewna. Spotkałem tam daktyla, z którym zawarliśmy sojusz i razem z nim zabiłem golema. Wziąłem wszystko ze skrzynek, skopałem szybko sianko, żeby mieć trochę na chlebek i pobiegłem do cave'a. Znalazłem tam trzy diamenty, a gdy z niego wyszedłem, to byłem już full żelazny. Idąc do mojego sojusznika Sztosa, zaczął mnie bić lamek, który miał o wiele lepsze itemy, ale czy udało mu się mnie zabić?
Jakie masz kordy? Drugie kordy na plusie czy na minusie?
Kurde, zabije mnie.
Halo, Shogi.
Zabije mnie.
Shogi, kord daj.
W połowie walki dobiegł do mnie Sztos, któremu cały czas podawałem kordy i zaczęliśmy gonić lamka. Na jego ratunek przyszedł mu Bisu, lecz po chwili stwierdziliśmy, że nie ma to sensu, iż był wtedy włączony tryb Peaceful na serwerze. Po starciu z chłopakami wraz ze Sztosem poszliśmy do Netheru i pozabijaliśmy Endermany, żeby dostać trochę pereł. I znaleźliśmy fortecę, w której stało się coś niesamowitego.
Wiesz, klekotek.
Czaszka! Czaszka!
Co jest?
Czaszka wydrowa...
To jest ty.
Co jest? Zajęliśmy się zbieraniem pałek, zebraliśmy brodawki i zlutowaliśmy skrzynię. Zrobiliśmy portal i wróciliśmy do normalnego świata. Jak wyszliśmy na górę, to znaleźliśmy mega ładny teren i postanowiliśmy się tutaj osiedlić. Kiedy Sztos ogarniał naszą bazę i potki, ja poszedłem do jaskini i wykopałem full diamentowego seta. Wtedy czuliśmy się na tyle mocni, że poszliśmy szukać strongholda, w którym stało się to. Dawaj. Zaufaj mi, że to...
<laughs>
Na szczęście udało mi się z powrotem dojść do Sztosa i dał mi moje itemy. W Strongholdzie znaleźliśmy bibliotekę, więc zabraliśmy książki, żeby zrobić sobie enchant. Po powrocie do bazy wymieniłem się z Fuzim, on dał mi totem, a ja powiedziałem mu kordy Strongholdu. Postanowiłem, że mając takie itemki, szybko skoczę sobie do cave'a, w którym umarłem. Byłem oddalony o tysiąc kratek od mojej śmierci, wypiłem speeda i pobiegłem. Po drodze znalazłem statek, w którym było żelazo. Zrobiłem sobie wiaderko z wodą, żeby móc łatwiej zejść na dół. Gdy wkopałem się na odpowiednią wysokość, spuściłem wodę i spłynąłem na dół. Na szczęście moje itemy tam były. Niestety nie udało mi się zabrać wszystkich itemów, ale zachowałem te najlepsze. Po odzyskaniu itemów zrobiłem dla nas nową bazę, bardziej ukrytą, a oto jej efekt końcowy.
Może nie jest to największa i najładniejsza baza, ale ważne jest to, że własna i ciężka do znalezienia. Po zbudowaniu bazy udałem się do Netheru, gdzie wszedłem do randomowego portalu i znalazłem tam bananka na awku. Nie mogłem sobie odpuścić i go zabiłem. Chwilę później na serwer wbił Flashly, który z nami zamieszkał. Zrobiliśmy farmę brodawek, a dzięki temu, że trochę wcześniej znalazł on spawner szkieletów, to mieliśmy bardzo dużo kości. Dlatego postanowiliśmy zbudować automatyczną farmę zboża. Polegała ona na tym, że na samej górze mechanizmu był zegarek, który po włączeniu cały czas wypychał mączkę kostną z droperów. Dzięki czemu jak będziemy stawiać nasiona, to będą one rosły natychmiastowo, a piston automatycznie będzie niszczył wyrośniętą pszenicę. Dzięki takiej farmie mogliśmy uzbierać stak chleba w około dwie trzy minuty. No dobra, ale mimo tylu zrobionych rzeczy, cały czas miałem diamentowego seta, więc postanowiliśmy to zmienić. Następnego dnia poszedłem zabić Withera, żeby pozyskać z niego róże, ale zanim go zabiłem, poprosiłem mojego sojusznika, żeby zabudował spawner, dzięki czemu moby nie mogły z niego uciec. Postawiliśmy tam Withera i po jego wybuchu mieliśmy sporo róż. Teraz przyszedł czas na budowę farmy. Wszedłem na górę Netheru i udałem się w poszukiwaniu biomu Soul Sand Valley, dlatego że chciałem zbudować farmę gastów, żeby mieć dużo łez. Po znalezieniu odpowiedniego miejsca zabrałem się za budowę. No to co? Timelapsik. Jestem tylko ciekawy, ile będzie łez, jakby zostawić to na noc. Do konstrukcji jednego end krystala potrzebujemy jednej łzy gasta, a my w tym momencie mieliśmy ich aż trzynaście staków. Teraz przyszło tylko pozbierać trochę obsydianu, <clears throat> troszkę, i w taki sposób udało się nam zdobyć stack end krystali. Kolejnego dnia wpadłem na świetny pomysł, mianowicie jeżeli założymy Curse of Binding na zbroję, to nie będziemy mogli jej zdjąć do momentu, aż się nie zniszczy. Ale gdy założymy ten enchant na dynię, to będzie on na naszej głowie w nieskończoność. Jest tylko jeden sposób na to, żeby ją zdjąć. Trzeba zginąć. A jak wiecie, na One Life mamy tylko jedno życie, dlatego osoba, która będzie ją miała na głowie, będzie musiała zginąć, żeby ją zdjąć. No dobra, będzie musiała zginąć, żeby ją zdjąć. Ale jak zrobić, żeby ją założyła? Jest mechanizm, który pozwala na to, że osoba, która przejdzie przez półpłytkę, to dynia zostanie założona na jej głowie automatycznie. Wystarczy postawić dropper skierowany do góry i na tym półpłytkę. Teraz tylko wymyślić plan, dlaczego mieliby wejść na półpłytkę. Postanowiłem zrobić event chowanego w dyniach w jednej z pobliskich wiosek i mogliśmy chować się tylko na tym terenie. Ale żeby wejść do tego terenu, każdy musiał przejść przez bramkę. Bramek było osiem i w siedmiu z nich były normalne dynie, ale w jednej była ukryta dynia z Curse of Bindingiem. Ale czy udało mi się kogoś w to wciągnąć? Na rozpoczęciu eventu niektórzy uczestnicy Zauważyli, że jest coś nie tak, przez to, że tylko jedna osoba miała enchantowaną dynię, ale na szybko wymyśliłem, że osoba z enchantowaną dynią po prostu będzie szukać. Po całym evencie zebraliśmy się w jednym miejscu i zdjęliśmy dynię, lecz jeden z nas niestety nie mógł. Paluski, co jest?
Ja nie mogę.
Czemu nie możesz zdjąć dyni? Czy masz Curse of Binding na nie czasami?
Niestety.
Oj, oj.
No i cóż, do końca edycji będziesz chyba z dynią musiał
Gdzie
Dostanę
chodzić.
startowałeś mamy?
epilepsji po tym serwerze.
Ej, ej.
Parę dni później zrobiliśmy event, na którym mieliśmy wyłonić zwycięzcę pierwszego sezonu. A że był to event P V P, to postanowiłem, że zrobię farmę golda, z której pozyskam złoto na gapy. Poszedłem wydobyć wszystkie potrzebne itemy, lecz zapomniałem o jaju żółwia, o które poprosiłem Pumera. Teraz przyszedł czas na zrobienie farmy. Położyliśmy skrzynki, a obok nich hopery. Następnie podbudowaliśmy się do góry, żeby pigmeny, które będą spadać, od razu ginęły. Wyłożyliśmy wszystko magmą, u góry daliśmy szkło, a na środku postawiliśmy jajo żółwia. Teraz przenieśmy się już na arenę P V P, a wygląda ona tak. Pierwszą walkę zagrałem ja i byłem strasznie zdezorientowany. Nawet na samym początku zapomniałem wypić potek i niestety przegrałem. Event skończył się w taki sposób, że trzecie miejsce zajął sześćdziesiąt jeden i, drugie Saxi, a cały event wygrał Kubi.